No cześć, witajcie. Mamy nowy dzień. Zaraz wam pokażę, jak spaliśmy. Zobaczcie, tak ten kemping wygląda. Nie ma za dużo ludzi, są dwa kampery. Jest taki w górkach. My stoimy o tutaj. A tutaj jest brama wjazdowa. Więc tutaj jeszcze sobie kima. Pomachaj.
Nie lubię, jak mnie nagrywają, jak śpię.
A dobra, to nie nagrywamy młodzieńca. No tak, tutaj mamy taki zlew obok. Akurat bardzo przyjemny. Tutaj mamy taką huśtaweczkę. Akurat sobie ręczniki suszymy ze stolikiem. Tu mamy przyłącze do prądu. To jakiś parasol, ale on jest złożony. Tak, namiot. Pytaliście się o to, jak my się z babcią mieścimy w tej przyczepie. Więc ja mówiłem, że się nie mieścimy za bardzo i że było bardzo ciasno, więc tym razem wziąłem taki namiot składany. On jest absolutnie genialny. Ostatnio go w Decathlonie wypatrzyliśmy. Po prostu ma wewnętrzny stelaż. Wystarczy tylko pociągnąć za tą linkę z tej strony, z tamtej i namiot jest rozłożony. Po prostu jest rewelacyjny. Bardzo fajnie się w tym namiocie spało. Ja spałem w tym namiocie. No i nic, no pokażę wam potem jeszcze chwilę ten kemping. Jesteśmy w miejscowości Blagaj w Bośni, a właściwie w Hercegowinie. Zobaczcie, tutaj tak wygląda ten kemping. Tu się rozłożyliśmy. O, nie wiem, czy daszek. No, kemping jest bardzo fajny, bardzo nam się podoba. Nie wiem, czy daszek rozłożymy, zobaczymy. Tak, właściwie. Tak. Woda blisko, śmieci blisko, właściwie wszystko blisko, mały kameralny kemping, niedużo ludzi aktualnie, jest rewelacja, naprawdę. Słuchajcie, ja powiem wam jeszcze, jak ta nazwa Hercegowina powstała. Więc był sobie taki książę Stjepan i on kiedyś właśnie od Niemców we wczesnym średniowieczu, to jeszcze było przed czasami osmańskimi, dostał tytuł Wielkiego Hercoga. I tak mu się ten tytuł spodobał, że sobie nazwał te swoje włości, swoje ziemię tutaj Hercegowina, właśnie od nazwy Herzog. Pokażę wam jeszcze tutaj blok sanitarny jest. Tak to wygląda. O, zobaczcie, tutaj jest toaleta, a tutaj jest prysznic. Bardzo duża jest ta kabina. Dzieciakom się nie podobało, bo tu ćmy były. O, zobaczcie, jeszcze są. Więc się tak ciemno ale tu dość, dość sporo jest miejsca. No i okienko. Julka się krępuje, bo okienko jest na wysokości i piersi. I że niby ją tu widać. Kazałem jej ręcznie powiesić. Ale generalnie spoko, ciepła woda jest. Także to najważniejsze. Nieźle. Słuchajcie, a tutaj zobaczcie, jak ktoś bierze kampera, to niestety te wszystkie rzeczy mu zostają, jak jedzie gdzieś kamperem. No taki los z kamperem jeżdżenia. My z przyczepą po prostu stawiamy przyczepę. No, jest taka, no powiem wam tak, no każdy lubi tak jak lubi. Ja chyba wolę na razie z przyczepą, ale też będę jakoś z kamperem tak kiedyś jeździł. Pomachali nam. Bardzo miło.
Idziemy, pokażemy wam tutaj jeszcze. Idziemy zapłacić. Słuchajcie, właśnie zapłaciłem. Pan jest bardzo miły. Bardzo. Też zamieniłem tutaj sobie euro na marki bośniackie. I tutaj zobaczcie, jest taka knajpka. On mnie bardzo zaprasza, żeby tutaj przyjść się napić, może coś zjeść. I zobaczcie, tutaj mamy też rzekę Bunę. Mamy tutaj jakieś kajaczki, nie wiem, czy można z nich skorzystać. Myślę, że można spróbować. Jest tutaj wejście, o, takie do wody. Nie wiem, czy chcę się tu wykąpać, ale zobaczcie, no pięknie to wygląda. Słuchajcie, w cenie też jest internet Wi-Fi, ale niestety tu na naszej parceli może nie odbierać, ale normalnie można tam podejść do baru i tam normalnie można sobie ten internet włączyć. Wejrzymy tutaj. O, zobaczcie, widzicie? Jest basen, można przyjść na basen. Aha, jeszcze jak będziecie jechali na ten kemping, to koniecznie nie używajcie Google, bo Google was gdzieś tam poprowadzi w dziwne miejsca. Dojedźcie do tego hotelu, on się Ada nazywa i jedźcie na właśnie takie drogowskazy. Autokamp Blagaj. To was doprowadzi. No, jedzie się taką dróżką. Raczej się dwie przyczepy nie miną. Ale rzadko kto tu jeździ. Dobra, czekaj. Maciek, ale ciszej. Zobaczcie. Mama się wkurza, bo Maciek hałasuje. Cześć, kaczuszko. Kaczuszki mamy. Kaczek tu jest dużo. A my się zastanawiamy, no bo jednak prąd jakiś jest, jak tu by się pływało pod prąd tym kajakiem. I chodź, najpierw my tylko spróbujemy, co? Mama weszła do wody, jak woda. Mama, jak woda. Mama pływa w bunie. Mama znowu wchodzi. Ja byłem właśnie przed chwilą się
Ja sobie dotąd nogi.
zamoczyłem też.
Nie będę się teraz tak cieplejszej bardziej tej wody.
Więc mama...
Na jakiejś cieplejszej.
Maciek to... Ale w sensie ona dopiero tu co wypływa ze środka góry, ze skały, gdzie ona nie zdążyła się nagrzeć ta buna. Nagram wam jeszcze, że na tym polu, zobaczcie, tutaj są takie jakby huśtawki i krzesełka ze stolikami, klomby z kwiatami, takie zlewy miejscami. No naprawdę bardzo fajne jest to pole. A tutaj jest jakby nowe sanitariaty tu są. Budowane one są dopiero teraz, więc jeszcze nie działają. Znaczy chyba toaleta jest, ale nie ma prysznica.
Ale fajne to będzie. Naprawdę, zobaczcie, podlewa się trawka. Idziemy się przejść jeszcze na taki wieczorny spacerek. A tutaj macie jeszcze pralkę. Także można sobie wybrać. I zobaczcie, tutaj kolejny mamy cmentarz. Oho, pies goni samochód i szczeka. Tutaj mamy kolejny cmentarz muzułmański. On jest tak położony. Jeszcze wam powiem, jest lipiec. Nie wiem, czy te wszystkie straganiki są zamknięte, czy one już po prostu są zamknięte, bo jest późno. Przekonamy się jutro, ale nie widzimy tu zbyt wielu turystów. Jest lipiec, powinno być ich pełno. A tu zobaczcie, jaka przepaść nad nami. Zobaczcie, kochani, tutaj jest ta tekija. Właśnie to ten dom tego bractwa muzułmańskiego. To byli wyznawcy. No przedstawiciele takiego nurtu, który się nazywał sufizm. O, i tutaj jest ta buna, ona wypływa od razu na taką kataraktę. Nie wiem, spróbuję tam podejść. Jutro przyjdziemy tutaj, pokażemy wam więcej. Zobaczcie, nawet ten mostek jest pełen w kwiatach. Tam jest ta pierwsza katarakta. Ludzi jest mało, ale siedzą sobie w knajpkach. A zobaczcie, tu pani w burce idzie. Zaraz.
No to jeszcze cię postrzelam.
Nie chciałem tak po chamsku, ale zobaczcie, o tam wypływa ta rzeka, tam z tamtej skały. Co? Jesteśmy w tej restauracji. Zobaczcie, tutaj płynie mostek, więc zobaczcie, płynie z jednej strony rzeka, z drugiej strony rzeka, tu są stoliki. No, mega miejsce. Piękne. Nie wiem, czy tutaj da się jakoś przejść. Nie, Ola, to jest ten mostek do restauracji. Na tamten most musimy pójść, o tamten tam. To jestem jeszcze raz na tym mostku, bo przeszliśmy przez tamten kamienny. Te kamienne mostki też Turkowie osmańscy zbudowali. Ale ten mostek prowadzi do restauracji. A my chcemy na tą tekiję, taki ładny widok na folderach widzieliśmy z drugiego brzegu, więc chcemy znaleźć ten widok, gdzie on jest. No ta rzeka tutaj jest po prostu cudowna. Tu płynęliśmy na nią, po niej kajakami. Oczywiście tu się nie da dopłynąć, ponieważ no takie katarakty to są właściwie kilka, kilka razy na tej rzece. A jak się, a zobaczcie, co tam jest. Słuchajcie, jeśli nie wierzycie mi, że tu jest pięknie, to zobaczcie, jestem na moście na rzece Buna. Mamy tu wszędzie restauracje, wszędzie stoliki powystawiane. Na zewnątrz, wszystko jest otwarte. Zobaczcie, nawet taki mostek, a tu mamy po prostu takie urwisko skalne. I tam z wnętrza wypływa ta rzeka Buna.
No niesamowite miejsce. No jestem zachwycony, no naprawdę. Idziemy aż tam dalej zaraz sobie do tego klasztoru derwiszy. No nie klasztoru, to się tekija nazywa. Takie miejsce derwiszy. Jeśli nie wiecie, którzy to są derwisze, ale byliście w Turcji, to to są tacy wirujący wokół własnej osi, tacy mnisi, którzy mają takie filcowe czapki na głowie i to jest ich taki taniec, który jest medytacją właśnie, która im pozwala z bóstwem, z absolutem się połączyć w ten sposób. Zobaczcie, tam na tym gołoborzu są zwierzęta. Nie wiem, czy to są owce. One się nie ruszają? Nie kumam, naprawdę, sorry. To jest dla mnie coś dziwnego. No słuchajcie, no tam są zwierzęta, jeszcze się upewniłem, <laughs> co one się pasą na gołoborzu takim. Dziwne. Idziemy, zobaczymy, co tu mamy. Idziemy z tyłu tych restauracji. Pachnie jedzeniem. Zobaczcie, tak wyglądają taki zbiornik na wodę. Te dachy takim kamiennym, kamieniami ciętymi po prostu na plastry kryte. W ten sposób. O, zobaczcie. Frytki robią. A nawet czysto mają. Słuchajcie, koniecznie na tą stronę trzeba pójść i zobaczyć tutaj. Jeszcze tam mama wypatrzyła, jeszcze ścieżka idzie. Zobaczmy, jak to stamtąd widać. Zobaczcie, i tutaj stąd wypływa ta rzeka. I mamy tutaj, przy samej tekii jesteśmy. Ale to jest krystaliczna podobno woda. Krystalicznie czysta. Mamy kolejną Hankę muzułmankę. Tak nazywamy, Hanka muzułmanka. Takie miejsce, taka miejscówka, kochani. Jesteśmy tu już późnym wieczorem. Zapada zmrok. I zobaczcie, ta tekija jest tak ładnie podświetlona. Nawet widać przez te okna, jak tam jest w środku. No chcemy spróbować ją zwiedzić. Niestety tu trzeba się ubrać, jakieś kapcie założyć, długie spodnie, długie bluzy, jakieś spódnice. Także będziemy jutro cudowali.
No nic, ale jak się chce zwiedzić, to trzeba zobaczyć.
4 euro i 2 euro.
Ale co?
No zobacz sobie wpłynięcie.
Ale co? Aha, mama się dowiedziała, że zobaczcie, tutaj jest taki...
Dowiedziała się. Przeczytałam informację.
Przeczytała, no pewnie mama przeczytała, że tu jest taki pontonik i można za 4 euro i za 2 euro, tak? Wpłynąć tam do tej groty na tym pontoniku. Więc może jutro się odważymy, zobaczymy.
Gdzieś tam wylądować, ale bym już była tak spróchniała, że sądzę, żebym się trzymała kamienia, żeby tylko szybko stąd wyjść.
A zobaczcie, jeszcze tutaj latają jaskółki, bardzo nisko latają, więc zaraz na nas ludzie jakiś deszcz, bo jest taka burzowa trochę pogoda. Ale najprawdopodobniej one tu w tych skałach mają gdzieś gniazda.
Nieprawdopodobnie, tylko na pewno.
Ale zobaczcie, zobaczcie jak pikują. I ten dźwięk taki, jaki wydają, o. Nie wiem, czy to słychać.
Mam nadzieję, że mi się to na głowę nie zawali.
To by było mistyczne.
A co mają derwisze powiedzieć? <laughs>
Ich już tam nie ma.
To by było dopiero mistyczne, tato. To by było dopiero mistyczne.
No, to by było dopiero mistyczne.
To to tak kontempluje.
A ciekawe, czy oni też tutaj wirują, ci derwisze. Jakiś pokaz, nie wiem. Podobno się wszystko komercjalizuje już w tych czasach. Nawet derwisze. Ja jadąc tutaj czytałem jeszcze takiego fajnego vloga, jak poznać takiego derwisza prawdziwego od takiego udawanego, więc jeśli ten derwisz udawany minutę się kręci, potem jest cały spocony, pada i sapie jak lokomotywa, to jest derwisz udawany. Prawdziwi derwisze potrafią się bardzo długo kręcić. Nie wiem, 5-10 minut i medytować w tym. Natomiast no, ten rytuał już został dawno skomercjalizowany. Także nie wiem, czy go zobaczymy. No ja bym chciał zobaczyć na żywo takiego wirującego derwisza. No ale jakoś wątpię, abym tu go zobaczył. Ale zobaczymy. A tutaj jest jeszcze taki telefon starego typu. Co prawda podejrzewam, że on może już nie za bardzo działać, ale jeszcze jest.
Nie dotykaj, może to bomba.
Wracamy, ale słyszymy, imam znowu na modlitwę nawołuje w pobliskim meczecie. Tutaj go lepiej słychać i widać nawet ten meczet.